Siema, tutaj Jarek z tej strony, jeszcze ze mną jest oczywiście Konus.
O. Bonus, bo jakby mnie mogło nie być.
<laughs>
Zaczynamy nasz drugi filmik. W sumie mamy nadzieję, że coraz będzie lepiej. Wzięliśmy zadanie o poziomie trudnym. Nie wiem dokładnie jakie.
Od tego typa.
Nie wiem dokładnie jakie, bo wziął Jarek.
Od tego, czekaj. A to przecież zobaczysz, patrz, wejdź na ten, na i na przykład, nie, na ekwipunek. Wejdź na zadania i. Czekaj, który bierzemy? Tu był ten trudny. O, bardzo trudny. Z prochu powstałeś. Weź ten, masz takie coś tam.
A jak jest po angielsku z prochu powstałeś?
Po coś kupował to w Anglii. Drugie od dołu, to jest na 900 PD. Widzisz to?
Drugi od dołu to mam za 700 i to jest Family Metals.
A masz coś na 900 punktów doświadczenia.
Ja mam jeszcze, jest taki bardzo trudny.
No to to wybierz. No. To jest to.
No to to już jest.
Ale zaznaczone to masz?
Ja, że tyś to wziął.
No to dobrze.
No dobra, no to w sumie co, no zaczynamy, nie?
No to to robimy. No. Możliwe, że będzie słaba jakość, bo nagrywamy jeden odcinek po drugim. Bo jest czas. Teraz ja prowadzę.
To chodź jeszcze starym autem.
Ale to ja prowadzę.
Jo, no kurwa, spierdala.
No chodź. Zobaczycie, jak baba prowadzi. <laughs>
Przepraszamy za przekleństwa, ale po prostu tacy jesteśmy, a jak się wam coś nie podoba, to wypierdalać mi stąd. Taki jestem, lubimy sobie przeklinać, a jeżeli wam się to nie podoba, to nie zostawiać tu widza.
Jednak śląsk. Patrz, jak kobieta prowadzi.
Nie zostawiać tu negatywnych komentarzy i kurwa wypierdalać, kurwa mać gimbusy.
Ale komu to przeszkadza? Przecież to każdy przeklina.
Kurwa, każdy gimbus znajdzie coś, żeby się dojebać.
No pa. Jak ja kocham przejeżdżać ludzi.
Widza pod kara, nie to. Gdzie jedziemy?
Znaczy ludzi to nie są ludzie.
Mamy 200 metrów do tego, nie 160.
Wow!
No dobra, no nakurwiamy dance.
Co tam, Filipie?
Darek,
Je. <laughs>
kurwa, zwolnię. Zwolnię, Darek.
Czekaj, do garażu muszę wjechać.
Kurwa, życie mi wziąłeś, deku.
Ja. Jak ja ci mógł życie wziąć?
Bo ja wysiadł z auta, jak żeś jechał.
My musimy przyjść tu. O, do tego hopa. Co to jest te głupie zadanie?
Ja, żeby ten, ze stacji paliw wziąć.
Let's do it.
Let's do it.
No, że on ich poli.
Uuu. To czekaj. To czekaj, ja muszę...
Zadanie zajebiste.
No ono jest fajne, no ten.
Mocny prowizoryczny tasak. Nie mam kasy. Nie mam kasy. Muszę jakoś eksplorować lepiej.
A co ty chciałeś, jakąś broń?
No, najlepiej noże, wiesz, bo ja mam tak... Ta babka, żeby na noże. Dobra, jazda.
Jazda, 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 jazda. Techno, techno, techno.
Tam.
Dobra, siedzę na pace. Techno, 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 techno.
Powiedz mi, kiedy stop.
Stop.
No hopie, ograniczona widoczność mam. Mam murzyna na pace. Nic nie widzę.
Darek, otwórz. Druga. Dzięki.
Jazda.
Ej, suczki. Na, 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 na.
Na, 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 na. I takie ten jeszcze. Jak to się nazywało? Hydraulika w aucie.
To na pewno tu będziesz miał hydraulika. I taki wieżak.
Szkoda, że nie ma grillingu.
Taki zjazd lowriderów, wiesz jak. Tu, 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 rum, dum, dum. I tam.
<laughs> I zombie, nie?
<laughs> W autach.
I takie walki.
Kurwa, babka.
Japa. Żeż kurwa chyba na bagaże. Co oni tam czymią?
Ciebie kurwa na smyczy.
Czekaj, powiela Bena. Ja muszę to zobaczyć.
6, 6, 6.
Uuu, 666. Co to jest 03TR?
Ten do samolotu.
<laughs> No ja, bo tu widać, nie?
Bo...
Panie, szybciej to ładować, dobre? Witam. Męczący kij. Chcesz męczący kij?
Wiecie, ja mam swój, który męczy inne dziewczyny.
Czemu tego nie działa otworzyć? 6.
O, otwórz to kutasie.
No czekaj, on coś ode mnie chciał.
Kurwa, te drzwi się otwiera, debilu.
<laughs> Już jak mu szyby... Aha. Już jak mu szyba poczaskał. Pusty kanister. Ty z nim gadasz? Jak ty z nim możesz rozmawiać?
Nie, a ty?
Ty się chcesz kurwa jeszcze bawić. Oczywiście.
Mózg rozjebany.
Te, daj mi ta maczeta.
Nie.
No hopie.
To jest moja maczeta, synek. Którą ja se sam ulepszałem.
Jaki ham. Jaki ham. Czemu tu nic nie ma?
Oj nie, nie jesteśmy głupi. Dobra, co ty robisz?
Właź po tej drabinie.
Jak się włazi po drabinie? Dobra, mam.
<laughs> Dobrze cię, murzynie. Ty mi teraz będziesz tu potrzebny, wiesz tym. Bo tu jest ten. O! Ten skurwysyn. Dawaj chuj.
Gdzie jest ten chuj?
A!
Ej kurwo, nie zapomniałeś się czasem?
Mój murzynie, on mnie bije.
Ej kurwo, nie zapomniałeś się czasem?
Patrz, jak przykurwiłem, to aż poszły kafelki.
Patrz jaki ty mózg rozjebany.
<laughs> Co to było? Czegoś... Jak tyś mógł tak szybko rozwalić?
No to jest moja maczeta.
Jaki skurwysyn. O, latareczka. To ma.
To jest kurwa grane. O, ja tą maczetą to kurwa ręki O, mam pusty karnister, otwórz no dobra.
Ale to nie możesz mieć puste. Aha, możesz mieć puste.
Kaj go trzeba dać?
No do stacji tutaj, nie? Jakaś tu.
A leci jakaś kurwa.
Czekaj, czekaj. Ale dostała. I czaisz, jak ona latała. Ale mu dupcie.
Wiem.
No.
Dlaczego ja się dawało ten karnister? Jaka trzeba było dać ten karnister?
Ale szkoda, że go nie było. Tu gdzieś. No ci pokazuję pewnie takim jasnym. O, dobra,
Kurwa. No dobra, kaj to...
czekaj, aha, już wiem co. Tu musisz włączyć to najpierw. Żeby włączyć.
A, no i teraz już mam.
No. O, lecą murzyny, lecą murzyny.
Kurwo, nie.
<laughs> Twoi bracia lecą.
Gdzie?
Chwila. Zaraz to będą.
No wy kurde, do mnie chcecie, do mnie na moją maczetę, ja? Jest synek chyba naćpany. Ja im jednym strzałem ręki upierdalam, czaj.
A ja jednym obcasem. Uuu.
Czekaj, bo tankuję karnister. Dobra, i tego trzeba dać teraz do auta? Ja do auta z nim chyba, nie?
Czekaj. Muszę się broń ulepszyć. Co ty to bierzesz do ręki? Do auta. Nie do takiego.
No wiem.
Tu masz auto w garażu, ty teklu. Tu!
Tam to też można dać.
Ale on to, tamten nie jeździ.
Jeździ. Właśnie, synek, tam to jeździ.
Właśnie, bierzesz do tego. Dom ci się przejechać nawet.
Ale co ty robisz?
No właśnie do tego auta.
Po co, mózgu?
No na paka dawaj ten kanister.
Synek, nie tu się daje ten karnister, tylko tam.
Kurwa, wejda z auta. Ci za kurwa.
Tu się daje ten karnister, mózgu. Daj, masz drugi karnister.
Jeden wystarczy.
No i teraz możesz jechać.
Jesteś już na pace, bo nie widzę.
O.
Pilnujesz kanistra.
Rozjeżdżasz tą sukę. Jeszcze jej nie damy.
Jak to nie?
No, teraz wodą.
To był skrót, to kiedyś był skrót.
Ja, no.
<laughs> No, serio. Tak mi na mapie pokazuje.
Dobra,
<laughs> Tak mi na mapie pokazuje. O, tu jest.
jedź normalnie, bo tu widzowie chcą, wiesz, jak emocje.
No są właśnie, offroad. <laughs>
Cześć, mamy kurwa tripy, kurwa. Kurwa, ale drift.
Patrz, teraz będą emocje.
Je.
<laughs> Emocje. Jak w szachach.
Nie, bo mi tu zaraz karnister zleci.
Ty się chyba nawdupił tych oparów tam.
Ja jestem najebany. Darek, kurwa.
Darek, proszę.
No Darek.
Darek, go trzeba nauczyć, nie? Otwierać bramę.
No, ją trzeba najebać.
Ani tego nie umie. <laughs> Ani tego nie umie. Postaw to tutaj, mój murzynie. <laughs>
Co robi szefowo?
Dobry murzyn, dobry, dobry, dobry.
No i po co ty, kurwa?
Uuu, jak się fajnie polą. Pa, taki koks, a płacze.
To jest cham i świnia. Dobra, przewiń to.
Czemu? Co? Łezka ci się zakręciła wokół.
No. Level up.
Ej, ja nagrywam od wpół do, nie? Chyba, jakoś tak.
No.
Dobra, to jeszcze jedna misja jakoś szybko. Ale to jakoś tak wes szybko, wes, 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 bo już jest 10 minut.
Już jest 13 minut bez 43.
Ja pa, ja go tam z moim zegarkiem, nie z twoim.
We're safe here for now, but there's still a lot to do.
Yo, homie.
Ty chciał coś?
A lot of people here need help. Go talk to them and see what you
No ktoś ode mnie coś tu chciał chyba z góry.
Ja ci się opierdolić.
Ale nie, ty tam wiesz co.
Tu ten synek ma zadanie.
O, tu. Koktajl Mołotowa jest do mnie. Dziękuję bardzo.
Dla mnie też.
Ty?
Widzisz, że jestem murzynem, a też coś dostaję.
<laughs> Banany chyba. K jest I. O, tu.
Na klawiaturze.
Serio?
Koło U.
Jakiś łatwy. Odzyskaj naszyjnik, no to przecież mam zrobione.
Dobra, to co? Chyba że kończymy.
No, jeszcze ten naszyjnik oddam.
No dobra.
Czemu ja po ścianach latam? Siema, masz tu swój naszyjnik. Tak, to ten! Och, dziękuję. Tak bardzo dziękuję. O, tobie cała nagroda, dziękuję.
Ty kurwo! Wypierdala.
Hopie, jaki tasak dobry. No, kurwa, nie podnoś moich rzeczy.
Weź se ten tasak mi on jest...
Aha, wymagany poziom 9. Dziękuję.
Ten tasak i tak mi jest niepotrzebny, ja mam swoją maczetę.
Który ty masz poziom?
Ja nie wiem.
No sprawdź.
9.
Jak to jest możliwe? Ja mam 5. Ty chuju grałeś wcześniej.
No. Dobra, stary, kończymy, co?
No, jeszcze się nie zrobiłem to. Czekaj, muszę...
Dobra, no to co? To
Zamknij się. Muszę się pobawić w ekwipunku. Powyjebywać pełno, że... To na przykład można wyjebać. To mi jest niepotrzebne.
przepraszamy za tak nieogarnięte odcinki, ale to są dopiero początki, więc...
I w ogóle jest kurde pierwsza w nocy prawie. Mi się spać chce jak chuj, nie?
I ty...
Męczący kij. Wyrzuć. Niepotrzebne mi to. Ja chcę no takie noży.
Jakie noże, jomu?
Pawela stafu wyciepnął.
Jakie ty chcesz noże, bo może ją mam.
Każdy nóż jaki masz. Ja kocham odcinać głowy.
A to nie tylko nożami. Się odcina głowy.
No ale najlepiej. To jest... Ten kij zagwozdka jest dobry, nie? Robiłeś to kiedyś?
Co?
Zagwozdka ten kij.
Nie.
A, to ty jesteś słaby. Musisz mieć głośny.
Ty nawet nie... Nawet chyba nie wiesz, jak ja mam maczeta.
To jest dobre. Typowy tasak kuchenny. Zepsuty tasak kuchenny. Wymagany poziom 9, a ja to mam. Fajnie. Okej. To też naprawimy. Sobie ulepszymy Typowy tasek kuchenny. Ulepsz. Dobra. Czekaj. Pobawię się w ekwipunku. I mogę koniec kończyć. Alkohol mi jest niepotrzebny.
No to w sumie to już kończymy, bo to będziemy ich zanudzać, jak ty robisz sobie w ekwipunku.
Przecież to jest bardzo ważne.
A tak ogarniesz sobie w ekwipunku i później zaczniemy już na spokojnie robić.
No nie mogę tego podnieść. Ulepszyłem sobie. Ja, dobra. Kończymy. Ja ci zaświecam murzynie jeszcze latarka, bo ty ciemny jesteś, cię nie widać. No.
Dobra, no czyli co, kończymy, ja?
No.
To w sumie, no, co, no. Na razie i do zobaczenia w następnym odcinku.
No. I żadnych tam...
Może nie... No mów.
No. <laughs> Nie prosimy o żadne łapki, srapki, subskrypcje czy coś. Po prostu robimy to do zabawy, jak komuś się podoba, to może patrzeć, jak komuś się nie podoba, to wypierdalać. <laughs>
Wypierdalać. Szybki, prosty przekaz, no.
Dobra.
Do zobaczenia, niekoniecznie w Dead Island, ale na pewno następny odcinek będzie.
No. Na koniec piękne widoczki.
Elo. No.
Narca.